Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Kolejny odcinek z tego wielkiego pudła, parę rzeczy, które przyjechało i kolejny Vectron czerwonego. DB Schenker już widzieliście. Teraz pora na kolejną sztukę. I już pokazuję, który. Model o numerze 71926 i oczywiście firma Roco podaje od razu, o jakiego chodzi. Rail Force One, niemiecki 193, o tym mówi Baureihe, ale zdecydowanie nie czwarta epoka, tylko która? No szósta, wiadomo. I już pudełko i tak dalej, wszystko jest dokładnie to samo jak w tamtym poprzednim, to znaczy DB Schenker. To jest emisja z 2019 roku i Vectron wielosystemowy, o czym mówią nam te pantografy, no i to, że lokomotywa zarejestrowana w Niemczech, faktycznie w pulu tutaj Siemensa, a jeździ przecież również po Polsce. Znacie ją, widujecie ją, fotografujecie. Ja tylko ze zdjęć w internecie jeszcze nie miałem okazji jej spotkać ani w Niemczech, ani w Polsce. No pół roku w Polsce nie byłem, to trochę ciężko. To, co robię, to szybciutko otworzyłem tu pudło lokomotywy, wyjąłem zaślepkę dekodera, to już niemalże mógłbym z zamkniętymi oczami robić w przypadku niektórych modeli Roco, jak Vectron. Wkładam dekoder, najtańszy Plux 12, najtańszy jaki znam na rynku firmy Zimo. Jest tak tani, że w sklepach go na ogół nie ma, momentalnie jest wykupywany, także nie tylko ja w ten sposób do tego podchodzę, żeby wstawić najtańszy, żeby jeździło, a nie nie wiadomo co, bajery za ciężkie pieniądze. Nawet go właśnie ciężko kupić. Zapasy mi się skończyły, gdzieś muszę zamówić te dekodery. Zakładam z powrotem obudowę. No, dobra, fajnie wskoczyła. Także już w tym momencie zaślepkę sobie tu włożę swoim zwyczajem. Co w pudełku, to cóż, może domyślacie się, części do montażu na lokomotywie, instrukcja, nic specjalnie ponad to, co zwykle jest. O, i ja sobie już jestem w stanie szybciutko postawić to na makiecie. Teraz sobie taki właśnie stoliczek tu postawiłem w miejscu przy makiecie, tak żeby łatwo w jednej scenie szybko przechodzić przechodzić do właśnie tego momentu, kiedy już na samej makiecie ustawiam model i go programuję. Może troszeczkę za daleko. Dobra. Jaki on ma numer? To jest 623-6 inwentarzowy, także ja go zaprogramuję na numer 23. Komenda wpisania, procedura programowania trwa. Rzeczywiście bardzo efektowne malowanie. Już teraz nie będę ściągał, jeszcze Wam bliżej pokażę to. Ściągnę, chociaż może nawet Wy lepiej widzicie tu w tym przybliżeniu na makiecie niż w moich rękach, ale to, co mnie interesuje, no właśnie, nie jest to naklejka. To chciałem sprawdzić. Nie było tak w przypadku Vectrona DB Schenker, nie jest i teraz. Teoretycznie procedura programowania się zakończyła, ale coś mi się tu nie podoba. Nie, wszystko fajnie działa. Znaczy światła się zmieniają. Nie wiem, czy wszystko fajnie działa. Działa. Jedzie. Przyjdzie czas, będzie trzeba tą lokomotywę troszeczkę objeździć. Na razie po prostu sprawdziłem, że jeździ, nie mam czasu na więcej, na to, żeby nią troszeczkę dłużej pojeździ, tak, żeby dłużej pojeździła. Tak ją teraz ściągnę, jak jest, i włożę z powrotem do pudełka. O, i proszę bardzo. Jak włożyć? Delikatnie położyć na folii i najlepiej razem z folią tu gładko. Co jeszcze? Fajnie się wkłada te Vectrony firmy Roco, jeśli nie mają zamontowanych wycieraczek. U mnie nie są zamontowane, jeszcze są w tych częściach do montażu. Tutaj naprawdę bezpiecznie sobie ten model siedzi. Jeszcze Wam troszeczkę pokażę. Pod światło, tak. Spójrzcie, rzeczywiście bardzo fajnie, że to nie jest naklejka. Piękny model. No dobra. Tak, tak, tak. Tak i możemy spokojnie pudełko zamknąć.
O już. Proszę bardzo. No właśnie, pudełko zamknięte, a wy byście chcieli zobaczyć lokomotywę w jeździe. Powiem wam tak, wszystko w swoim czasie. Takie rzeczy gdzieś pod koniec wakacji może dopiero zacznę kręcić. Teraz jak na razie nic nie mogę obiecać, możemy się zastanowić, ale póki co jeszcze nakręcenie tej lokomotywy w ruchu musi poczekać. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Żegnam się z wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.